Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Wiem, że jakość tego wideo, jakość wizualna, no jakość wideo, <clears throat> będzie do dupy. Ale postanowiłem sobie, że na ten kanał będę wrzucał pomiędzy filmami, które uważam, że coś mogą gdzieś wnieść. I okazuje się, że coś wnoszą, jakąś wartość, komuś coś dać, czy też ktoś może coś podpatrzyć i wyciągnąć jakąś swoją opinię. Ale pomiędzy nimi obiecałem sobie, że jeżeli mam jakąś myśl, a teraz podczas jedzenia czekolady, może nie czekolady, bo jem sobie takiego Snickersa peanut butter. Mas, czyli taki z takiego z peanuts, jakby powiedział mój kolega. A więc przed chwilą dostałem mega negatywny, taki hejterski <laughs> komentarz na YouTubie z pierwszego filmu. Do pierwszego filmu. Tak naprawdę do filmu, który jest mega najbardziej popularny i chyba w mojej karierze YouTube'owej jest <clears throat> drugim filmem wszechczasów. Ma tam 30, chyba 40 tysięcy wejść. Prawie. I wiecie co, tak powiem, czy wiesz co, bo nie wiem, czy to ktoś oglądnie, czy w ogóle YouTube pchnie takie słabej jakości wideo. Specjalnie jeszcze włączyłem tam lampkę, żeby więcej światełka było. I wiesz co, wiecie co? Jeszcze 15 lat temu, może trochę więcej, może mniej, bym się zasmucił. Bym się zasmucił, że może mówię jakieś tam bzdury, tak jak ktoś napisał. Albo, że może faktycznie lepiej skasować. Ale teraz, i tam już od wielu, wielu lat, ale teraz, w 2021, widzicie, cały czas jem. Mam to gdzieś. W 2021 mam to totalnie gdzieś. Tam, gdzie słońce nie dochodzi. Że ktoś ma na tyle czasu, ochoty i ma na tyle biedne życie, że chce mu się wrzucić hejterski komentarz. Jakaś masakra jest. Fakt, że teraz możesz sobie powiedzieć, a ty masz na tyle czasu, żeby na niego odpowiedzieć, zareagować, ale w formie jeszcze zrobić wideo. W zasadzie nie. Ja już nie mam na to czasu, zobaczcie, jadę sobie samochodem.
W pewnym celu i po prostu wylewam na papier, chciałem powiedzieć. Wylewam do kamery, czy do mikrofonu takie gorzkie żale trochę. Nie mam żadnego żalu, właśnie wręcz przeciwnie. Właśnie co chcę powiedzieć, właśnie do czego zmierzam. Zawsze jeżdżę w koło 3 godziny, 3 minuty 20 sekund i jeżdżę cały czas w koło tematu, ale do czego zmierzam właśnie? Do tego, że po tylu latach, nawet nie tylko, że mam to gdzieś w dupie i tak dalej, i tak dalej, ale wręcz przeciwnie. Szukam, żeby ktoś mnie skrytykował. Kiedyś przejmowałem się, rozpoczynałem jakiś biznes. Było wiele. I tak jak mówiłem w wielu już wideo, jeszcze o tym opowiem. Tu lub coś napiszę, jakąś książkę. Bo jest o czym. Ale to już mówiłem. A więc przejmowałem się, myślałem. I myślałem o właśnie, że ci ludzie, którzy mi doradzają, że oni chyba mogą coś wiedzieć, no. Albo, czekaj, nie, zapytam się ich, albo może podpowiadają, może mają rację. Dupa! Nie mają racji. Chcesz coś zrobić? Zrób to. Masz pomysł na biznes? Zrób to. Krytykują cię? Tym bardziej to zrób, jak cię krytykują. Bo krytykują cię ludzie, którzy ci zazdroszczą. Którzy chcą twojej klęski. Którzy może oczywiście życzą ci bardzo dobrze, ale podświadomie mają ułożone w głowie tak, ażeby nie robić, nie wybijać się, nie wychodzić poza swoją strefę komfortu, nie myśleć poza ramami żadnymi, tylko po prostu robić to, na co zostałeś zaprogramowany w szkole, czy zaprogramowali cię rodzice, czy ktoś jeszcze inny. I dupa. Negatywne komentarze powodują, że we mnie budzi się coś w rodzaju takiego zrobię ci na złość. Albo nie zrobię ci na złość, ale haha, tak? To ja ci jeszcze pokażę. Jeszcze dodałbym słowo na katam. Pomiędzy tobie jeszcze pokażę, ale już nie będę tu mówił tak brzydko, bo jeszcze ktoś tu oglądnie i będzie mówił później, że Zibi to jest kawał chama, bo brzydko mówi. I jeszcze mówi przy jedzeniu. A więc właśnie. Więc moim zdaniem negatywne komentarze są bardziej potrzebne niż pozytywne komentarze. Co ci po tym, że ktoś cię poklepie po plecach? Oczywiście, jeżeli poklepie cię po plecach przedsiębiorca, czy klient, czy ktoś, kto daje ci gratyfikację, płaci lub też akceptuje, aprobuje, pozwala ci wejść wyżej w biznesie, czy w tym, co robisz, nie musi to być biznes. To tak, owszem, trener, tak, owszem, mentor, ale Zauważ, tak jest w moim przypadku. Może jestem inny. Może jestem, nie wiem, głupi albo coś, ale w moim przypadku, jak ktoś mi mówi, że bzdury gadasz, albo no chyba, że gadam bzdury faktycznie i czasem wiem o tym, że gadam bzdury. Schowam lepiej ten papier, <laughs> żeby nie widzieli. No to gadam bzdury, tak? No czasem tak jest. Każdy gada bzdury, ty też. Czasem. I tak jest. Ale nie uda ci się. Nie wyjdzie ci. Nie, tam gadasz bzdury, takie coś nie zadziała. Nie masz racji. Ten sprzęt wcale nie jest taki dobry, to który mówisz. Trzeba kupić ten, który jest teraz na czasie. Wcale nie, to jest sprzed 5 lat. To jest... Nie, to się nie nadaje. Tym się nie da zrobić. A, to nie. To nie tak jak mówisz. To nie, to głupi jesteś. Albo... No właśnie. O, go. Dzięki. Tak? To tym bardziej motywuje mnie do tego, żeby tak? Tak? Tak jak na przykład możecie wejść na kanał Couple of London i zobaczyć, jak robię, jak fotografuję ślub i wesele 14-letnim aparatem. Mówili, że się nie da. Jednym obiektywem, używając jednego obiektywu, najtańszego, jaki istnieje na rynku i kupiony nawet nie nowy, tylko używkę. Dlaczego? Bo mnie ktoś wkurzył, w sensie wkurzył pozytywnie i powiedział mi, to się nie uda. To jest bzdura, nie zrobisz tego, bo no jak nie zrobisz, jak ci, na których się wzorowałem, robili to właśnie takim sprzętem i robili to 400 tysięcy razy lepiej, ładniej, fajniej, z większą kreatywnością, fantazją i tak dalej. I za większe pieniądze. Nie da się? Tak? No i dalej udowadniam, że nie trzeba kupować, nie trzeba iść za jakimś wielkim krzykiem, że tak, tak, co roku trzeba wymieniać aparat i tak dalej. Ale nie skupiam się tutaj na fotografii tym razem, w tym wideo. Skupiam się na tym, że negatywne komentarze powodują we mnie coś w rodzaju włączenia takiego dodatkowego przycisku, który mówi: Zbychu, musisz przycisnąć i zrobić, pokazać samemu sobie, bo niczyja inna opinia mnie nie obchodzi. Samemu sobie, a że ten ktoś nie ma racji, że ty możesz mieć rację i że jednak ten twój pomysł jest zwalidowany i nie twój pomysł, tylko to, co ten ktoś skrytykował, to po prostu on skrytykował, bo ma smutne życie, czy smutny... Czekaj, włączę światło. A, widzisz? Moje światło, odbijając się od samochodu, oświetla mi twarz. A teraz ktoś cofa i zaraz na mnie cofnie. Może się cofnę, ja lepiej.
Tutaj się cofnę, bo... No, że ktoś ma po prostu smutne życie i mu się nudzi, nie ma co robić swoim czasem i chciałby sobie ponarzekać, bo jest po prostu żałosny. Z tym was zostawię. Tak, słabej jakości wideo, ale mogę powiedzieć takie złote myśli, tak? Może nawet zatytułuję gdzieś tam w słowach wyszukiwanych złote myśli. 10 minut, omawiane w koło, ale puenta jest jedna. I z nią was zostawiam. Dziękuję na razie. Pozdrówcie wszystkie, które kazie, które znacie. Nie rymuje się w ogóle. Na razie, cześć.